Wyobraź sobie, że mógłbyś przekształcić swoje życie, gdy śpisz. A co jeśli powiem Ci, że podczas snu masz moc przeprogramowania swojej podświadomości, przełamania ograniczających wzorców i otwarcia drogi do nowego poziomu osobistej realizacji? Witamy w fascynującym świecie neurobiologii stosowanej do rozwoju osobistego, prowadzonego przez renomowanego doktora Joe Dispenza. W tym filmie przyjrzymy się, jak techniki doktora Dispenza mogą być kluczem do odblokowania Twojego prawdziwego potencjału, nawet gdy odpoczywasz. Dr Joe Dispenza, nazwisko rozpoznawane na całym świecie dzięki swoim wkładom w dziedzinie neurobiologii, epigenetyki i fizyki kwantowej, twierdzi, że nasza podświadomość to potężny magazyn, który kontroluje dużą część naszego życia, od zachowań po głęboko zakorzenione przekonania. Uważa, że możliwe jest uzyskanie dostępu do tej części naszego mózgu i przeprogramowanie jej, aby wprowadzić znaczące zmiany, a jedną z najskuteczniejszych metod na to jest sen. Podczas snu ciało się relaksuje, ale mózg nadal jest aktywny, przetwarzając informacje i doświadczenia dnia. W tym stanie głębokiego relaksu bariery świadomego umysłu się rozpuszczają, co czyni ten moment idealnym do wprowadzenia nowych pomysłów i nawyków. Badania pokazują, że medytacja przed snem może zmniejszyć aktywność fal mózgowych beta, promując stan głębokiego relaksu i otwartości. Najnowsze badania wskazują, że regularne praktykowanie medytacji wiąże się z poprawą jakości snu i reakcji emocjonalnych. Ponadto nauka o neuroplastyczności wspiera ideę, że mózg jest w stanie reorganizować się i tworzyć nowe połączenia przez całe życie. Podczas snu, szczególnie w fazie REM, mózg jest bardzo aktywny w konsolidacji wspomnień i uczenia się, co tworzy okno możliwości dla przeprogramowania podświadomości. Zaraz odkryjesz, jak nauka i duchowość splatają się, aby dostarczyć potężnego narzędzia do autotransformacji. Przygotuj się na zrozumienie, jak przeprogramowanie swojej podświadomości podczas snu może być drogą do osiągnięcia Twoich najśmielszych marzeń. I pamiętaj, nie mówimy tu o magii, ale o naukowo ugruntowanym podejściu, które już pomogło tysiącom ludzi na całym świecie. Więc jeśli jesteś zmęczony walką ze swoimi własnymi myślami i chcesz nauczyć się, jak wykorzystać swój sen jako potężnego sprzymierzeńca do zmiany swojego życia, zostań z nami. Zanurkujemy w techniki i nauki doktora Joe Dispenza i odkryjemy razem, jak przeprogramować swoją podświadomość podczas snu.
Przyjrzyjmy się bliżej konkretnym technikom, które dr Joe Dispenza proponuje do przeprogramowania podświadomości podczas snu. Dr Dispenza wierzy, że kluczem do uzyskania dostępu do podświadomości jest połączenie medytacji, wizualizacji i jasnej intencji. Medytacja to starożytna praktyka, wykorzystywana do osiągnięcia głębokiego relaksu i skupienia umysłu. Gdy jest praktykowana przed snem, medytacja może pomóc zmniejszyć aktywność fal mózgowych beta, które są związane ze stanem czuwania i krytycznym myśleniem, i zwiększyć aktywność fal mózgowych alfa i teta, które są związane z głębokim relaksem i kreatywnością. Wizualizacja z kolei to proces żywego wyobrażania sobie celów, które chcesz osiągnąć, tak jakby już zostały zrealizowane. Gdy wizualizujesz w sposób jasny i emocjonalnie angażujący, tworzysz trwałe wrażenie w swojej podświadomości, która zaczyna działać, aby uczynić tę wizję rzeczywistością. Połączenie medytacji i wizualizacji, szczególnie gdy jest wykonywane w stanie głębokiego relaksu przed snem, może być niezwykle potężne. Podczas snu, szczególnie w fazie REM, mózg jest bardzo aktywny w konsolidacji wspomnień i przetwarzaniu informacji. To w tym stanie podświadomość jest najbardziej dostępna do przeprogramowania. Dr Dispenza podkreśla również znaczenie jasnej intencji. Posiadanie jasnej intencji oznacza dokładne wiedzenie, co chcesz osiągnąć i utrzymywanie stałego skupienia na tym. Ta jasność i skupienie pomagają skierować energię podświadomości na realizację tych pragnień. Kluczowym aspektem tych technik jest powtarzalność. Przeprogramowanie podświadomości nie zdarza się z dnia na dzień. To proces, który wymaga konsekwencji i praktyki. Codzienne praktykowanie medytacji i wizualizacji, szczególnie przed snem, wzmacnia nowe pomysły i nawyki, które chcesz wprowadzić do swojego życia. Ponadto dr Dispenza sugeruje używanie pozytywnych afirmacji podczas medytacji. Afirmacje to pozytywne stwierdzenia, które powtarzasz sobie, aby zastąpić ograniczające przekonania nowymi, wzmacniającymi przekonaniami. Gdy są powtarzane regularnie, te afirmacje mogą pomóc przeprogramować podświadomość, wspierając Twoje cele i marzenia. Proces przeprogramowania podświadomości podczas snu jest wspierany przez rosnącą bazę badań naukowych. Badania w dziedzinie neurobiologii pokazują, że mózg posiada niezwykłą zdolność do neuroplastyczności, czyli umiejętność reorganizacji swoich połączeń neuronowych w odpowiedzi na nowe doświadczenia i naukę. Oznacza to, że nawet w dorosłości możliwe jest zmodyfikowanie wzorców myślenia i zachowania poprzez wprowadzanie nowych informacji i doświadczeń.
Badania wskazują również, że regularna praktyka medytacji może prowadzić do strukturalnych zmian w mózgu, takich jak zwiększenie gęstości istoty szarej w obszarach związanych z kontrolą emocji i samoświadomością. To sugeruje, że techniki medytacji i wizualizacji proponowane przez doktora Dispenza nie tylko pomagają w przeprogramowaniu podświadomości, ale również promują długoterminowy dobrostan emocjonalny i psychiczny. Podsumowując, podejście doktora Joe Dispenza do przeprogramowania podświadomości podczas snu jest potężną praktyką, która łączy medytację, wizualizację, jasną intencję i pozytywne afirmacje. Dzięki konsekwentnemu praktykowaniu tych technik możliwe jest uzyskanie dostępu do podświadomości i przeprogramowanie jej w celu wprowadzenia głębokich i pozytywnych zmian w życiu. Zrozumienie, jak medytacja, wizualizacja i jasna intencja mogą przeprogramować Twoją podświadomość, to dopiero początek. Teraz przyjrzyjmy się konkretnym praktykom, które możesz wdrożyć, aby maksymalnie wykorzystać te techniki podczas snu. Aby zacząć, ważne jest stworzenie odpowiedniego środowiska do praktyki medytacji i wizualizacji. Spokojna i komfortowa sypialnia z delikatnym oświetleniem może pomóc w indukowaniu głębokiego relaksu. Rozważ również użycie łagodnej muzyki lub dźwięków natury, aby stworzyć uspokajającą atmosferę. Pierwszą techniką, którą dr Joe Dispenza zaleca, jest medytacja prowadzona przed snem. Sugeruje on, aby zarezerwować co najmniej 20 minut przed snem na siedzenie lub leżenie w wygodnej pozycji, zamknięcie oczu i skupienie się na oddychaniu. Głębokie i kontrolowane oddychanie pomaga uspokoić umysł i ciało, przygotowując je do medytacji. Podczas tej medytacji skoncentruj się na rozluźnieniu każdej części ciała, zaczynając od stóp i idąc w górę do głowy. To pomaga uwolnić nagromadzone napięcie i wejść w stan głębokiego relaksu. Następnie dr Dispenza zaleca praktykę wizualizacji. Po osiągnięciu stanu głębokiego relaksu zacznij wizualizować swoje cele i pragnienia tak, jakby już zostały zrealizowane. Wyobraź sobie każdy szczegół żywo, włączając emocje, które byś odczuwał, osiągając te cele. Kluczowe jest tutaj emocjonalne zaangażowanie się w wizualizację, ponieważ to tworzy silniejsze wrażenie w podświadomości. Badania doktora Guang Yue z Cleveland Clinic Foundation wskazują, że wizualizacja mentalna może być prawie tak skuteczna, jak fizyczna praktyka w poprawianiu umiejętności motorycznych i siły mięśni, co pokazuje, jak mózg może wpływać na rzeczywistość fizyczną.
Oprócz medytacji i wizualizacji, dr Dispenza podkreśla znaczenie pozytywnych afirmacji. Przed snem powtarzaj afirmacje, które odzwierciedlają Twoje cele i pragnienia. Na przykład, jeśli chcesz być bardziej pewny siebie, powtarzaj sobie: jestem pewny siebie i zdolny. Badania przeprowadzone przez Carnegie Mellon University pokazują, że powtarzanie pozytywnych afirmacji może zmniejszyć poziom kortyzolu, hormonu stresu i zwiększyć emocjonalną odporność. Powtarzanie tych afirmacji pomaga przeprogramować podświadomość, zastępując ograniczające przekonania nowymi, wzmacniającymi przekonaniami. Dodatkową techniką, która może uzupełniać przeprogramowanie podświadomości, jest pisanie. Przed snem zapisuj w dzienniku swoje cele, pragnienia i zmiany, które chcesz zobaczyć w swoim życiu. Pisanie jest potężnym sposobem na wzmocnienie swoich intencji i może pomóc w utrwalaniu nowych wzorców myślenia w podświadomości. Badania opublikowane w Journal of Research in Personality wykazały, że pisanie ekspresywne może poprawić zdrowie psychiczne i emocjonalne, wzmacniając połączenie z Twoimi celami. Podczas nocy, kiedy śpisz, Twój mózg przechodzi przez różne cykle snu, w tym sen REM, który jest kluczowy dla konsolidacji wspomnień i nauki. Praktykując te techniki medytacji, wizualizacji i afirmacji przed snem, wykorzystujesz te naturalne cykle snu, aby wzmocnić swoje nowe intencje w podświadomości. Konsekwentne praktykowanie tych technik może prowadzić do znaczących zmian na przestrzeni czasu, pomagając Ci manifestować swoje pragnienia i osiągać cele. Ważne jest, aby pamiętać, że przeprogramowanie podświadomości to proces stopniowy. Cierpliwość i konsekwencja są kluczowe. Jak każda nowa umiejętność, potrzeba czasu, aby zobaczyć namacalne rezultaty. Jednak z oddaniem i regularną praktyką możesz zacząć dostrzegać pozytywne zmiany w swoim życiu. Teraz, gdy jesteś wyposażony w te potężne narzędzia, czas wprowadzić te praktyki w życie. Przygotuj swoje otoczenie, zarezerwuj czas przed snem na medytację i wizualizację i używaj afirmacji oraz pisania, aby wzmocnić swoje intencje. Z czasem możesz zacząć doświadczać korzyści tego naukowo ugruntowanego podejścia do przeprogramowania swojej podświadomości podczas snu. Gdy już masz solidne podstawy medytacji, wizualizacji i jasnych afirmacji, teraz nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jak te elementy łączą się, tworząc skuteczną wieczorną rutynę, zgodnie z naukami doktora Joe Dispenza.
Wieczorna rutyna jest kluczowa do przygotowania Twojej podświadomości do przeprogramowania podczas snu. Zacznij od poświęcenia chwili na odłączenie się od codziennych rozproszeń. Wyłącz urządzenia elektroniczne co najmniej godzinę przed snem, aby zminimalizować narażenie na niebieskie światło, które może zakłócać produkcję melatoniny, hormonu snu. Pierwszym krokiem w wieczornej rutynie jest medytacja prowadzona. Znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz usiąść lub położyć się wygodnie. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Dr Dispenza zaleca technikę oddychania 4-7-8. Wdychaj głęboko przez nos przez 4 sekundy, zatrzymaj oddech na 7 sekund i powoli wydychaj przez usta przez 8 sekund. Powtarzaj ten cykl oddechowy, aż poczujesz, że twoje ciało i umysł są głęboko zrelaksowane. Podczas tej medytacji wyobraź sobie uwalnianie wszelkiego napięcia lub stresu nagromadzonego w twoim ciele. Wyobraź sobie delikatne, kojące światło, które przepływa przez każdą część twojego ciała, zaczynając od stóp i idąc w górę do głowy. Ta technika pomaga uwolnić napięcie fizyczne i przygotować twój umysł do wizualizacji. Następnie dr Dispenza zaleca praktykę wizualizacji. Po osiągnięciu stanu głębokiego relaksu zacznij wizualizować swoje cele i pragnienia tak, jakby już zostały zrealizowane. Wyobraź sobie każdy szczegół żywo, włączając emocje, które byś odczuwał, osiągając te cele. Kluczowe jest tutaj emocjonalne zaangażowanie się w wizualizację, ponieważ to tworzy silniejsze wrażenie w podświadomości. Badania doktora Guang Yue z Cleveland Clinic Foundation wskazują, że wizualizacja mentalna może być prawie tak skuteczna jak fizyczna praktyka w poprawianiu umiejętności motorycznych i siły mięśni, co pokazuje, jak mózg może wpływać na rzeczywistość fizyczną. Oprócz medytacji i wizualizacji, dr Dispenza podkreśla znaczenie pozytywnych afirmacji. Przed snem powtarzaj afirmacje, które odzwierciedlają Twoje cele i pragnienia. Na przykład, jeśli chcesz być bardziej pewny siebie, powtarzaj sobie: jestem pewny siebie i zdolny. Badania przeprowadzone przez Carnegie Mellon University pokazują, że powtarzanie pozytywnych afirmacji może zmniejszyć poziom kortyzolu, hormonu stresu i zwiększyć emocjonalną odporność. Powtarzanie tych afirmacji pomaga przeprogramować podświadomość, zastępując ograniczające przekonania nowymi, wzmacniającymi przekonaniami. Dodatkową techniką, która może uzupełniać przeprogramowanie podświadomości, jest pisanie. Przed snem zapisuj w dzienniku swoje cele, pragnienia i zmiany, które chcesz zobaczyć w swoim życiu. Pisanie jest potężnym sposobem na wzmocnienie swoich intencji i może pomóc w utrwalaniu nowych wzorców myślenia w podświadomości.
Badania opublikowane w Journal of Research in Personality wykazały, że pisanie ekspresywne może poprawić zdrowie psychiczne i emocjonalne, wzmacniając połączenie z Twoimi celami. Podczas nocy, kiedy śpisz, Twój mózg przechodzi przez różne cykle snu, w tym sen REM, który jest kluczowy dla konsolidacji wspomnień i nauki. Praktykując te techniki medytacji, wizualizacji i afirmacji przed snem, wykorzystujesz te naturalne cykle snu, aby wzmocnić swoje nowe intencje w podświadomości. Konsekwentne praktykowanie tych technik może prowadzić do znaczących zmian na przestrzeni czasu, pomagając Ci manifestować swoje pragnienia i osiągać cele. Ważne jest, aby pamiętać, że przeprogramowanie podświadomości to proces stopniowy. Cierpliwość i konsekwencja są kluczowe. Jak każda nowa umiejętność, potrzeba czasu, aby zobaczyć namacalne rezultaty. Jednak z oddaniem i regularną praktyką możesz zacząć dostrzegać pozytywne zmiany w swoim życiu. Teraz, gdy jesteś wyposażony w te potężne narzędzia, czas wprowadzić te praktyki w życie. Przygotuj swoje otoczenie, zarezerwuj czas przed snem na medytację i wizualizację i używaj afirmacji oraz pisania, aby wzmocnić swoje intencje. Z czasem możesz zacząć doświadczać korzyści tego naukowo ugruntowanego podejścia do przeprogramowania swojej podświadomości podczas snu. Gdy już masz solidne podstawy medytacji, wizualizacji i jasnych afirmacji, teraz nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jak te elementy łączą się, tworząc skuteczną wieczorną rutynę zgodnie z naukami doktora Joe Dispenza. Wieczorna rutyna jest kluczowa do przygotowania Twojej podświadomości do przeprogramowania podczas snu. Zacznij od poświęcenia chwili na odłączenie się od codziennych rozproszeń. Wyłącz urządzenia elektroniczne co najmniej godzinę przed snem, aby zminimalizować narażenie na niebieskie światło, które może zakłócać produkcję melatoniny, hormonu snu. Pierwszym krokiem w wieczornej rutynie jest medytacja prowadzona. Znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz usiąść lub położyć się wygodnie. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Dr Dispenza zaleca technikę oddychania 4-7-8. Wdychaj głęboko przez nos przez 4 sekundy. Zatrzymaj oddech na 7 sekund i powoli wydychaj przez usta przez 8 sekund. Powtarzaj ten cykl oddechowy, aż poczujesz, że twoje ciało i umysł są głęboko zrelaksowane. Podczas tej medytacji wyobraź sobie uwalnianie wszelkiego napięcia lub stresu nagromadzonego w twoim ciele. Wyobraź sobie delikatne, kojące światło, które przepływa przez każdą część twojego ciała, zaczynając od stóp i idąc w górę do głowy.
Ta technika pomaga uwolnić napięcie fizyczne i przygotować Twój umysł do wizualizacji. Następnie dr Dispenza zaleca praktykę wizualizacji. Po osiągnięciu stanu głębokiego relaksu zacznij wizualizować swoje cele i pragnienia tak, jakby już zostały zrealizowane. Wyobraź sobie każdy szczegół żywo, włączając emocje, które byś odczuwał, osiągając te cele. Kluczowe jest tutaj emocjonalne zaangażowanie się w wizualizację, ponieważ to tworzy silniejsze wrażenie w podświadomości. Badania doktora Guang Yue z Cleveland Clinic Foundation wskazują, że wizualizacja mentalna może być prawie tak skuteczna jak fizyczna praktyka w poprawianiu umiejętności motorycznych i siły mięśni, co pokazuje, jak mózg może wpływać na rzeczywistość fizyczną. Oprócz medytacji i wizualizacji, dr Dispenza podkreśla znaczenie pozytywnych afirmacji. Przed snem powtarzaj afirmacje, które odzwierciedlają Twoje cele i pragnienia. Na przykład, jeśli chcesz być bardziej pewny siebie, powtarzaj sobie: jestem pewny siebie i zdolny. Badania przeprowadzone przez Carnegie Mellon University pokazują, że powtarzanie pozytywnych afirmacji może zmniejszyć poziom kortyzolu, hormonu stresu i zwiększyć emocjonalną odporność. Powtarzanie tych afirmacji pomaga przeprogramować podświadomość, zastępując ograniczające przekonania nowymi, wzmacniającymi przekonaniami. Dodatkową techniką, która może uzupełniać przeprogramowanie podświadomości, jest pisanie. Przed snem zapisuj w dzienniku swoje cele, pragnienia i zmiany, które chcesz zobaczyć w swoim życiu. Pisanie jest potężnym sposobem na wzmocnienie swoich intencji i może pomóc w utrwalaniu nowych wzorców myślenia w podświadomości. Badania opublikowane w Journal of Research in Personality wykazały, że pisanie ekspresywne może poprawić zdrowie psychiczne i emocjonalne, wzmacniając połączenie z Twoimi celami. Podczas nocy, kiedy śpisz, Twój mózg przechodzi przez różne cykle snu, w tym sen REM, który jest kluczowy dla konsolidacji wspomnień i nauki. Praktykując te techniki medytacji, wizualizacji i afirmacji przed snem, wykorzystujesz te naturalne cykle snu, aby wzmocnić swoje nowe intencje w podświadomości. Konsekwentne praktykowanie tych technik może prowadzić do znaczących zmian na przestrzeni czasu, pomagając Ci manifestować swoje pragnienia i osiągać cele. Ważne jest, aby pamiętać, że przeprogramowanie podświadomości to proces stopniowy. Cierpliwość i konsekwencja są kluczowe. Jak każda nowa umiejętność, potrzeba czasu, aby zobaczyć namacalne rezultaty.
Jednak z oddaniem i regularną praktyką możesz zacząć dostrzegać pozytywne zmiany w swoim życiu. Teraz, gdy jesteś wyposażony w te potężne narzędzia, czas wprowadzić te praktyki w życie. Przygotuj swoje otoczenie, zarezerwuj czas przed snem na medytację i wizualizację i używaj afirmacji oraz pisania, aby wzmocnić swoje intencje. Z czasem możesz zacząć doświadczać korzyści tego naukowo ugruntowanego podejścia do przeprogramowania swojej podświadomości podczas snu. Teraz, gdy masz solidne podstawy medytacji, wizualizacji, afirmacji i pisania do przeprogramowania podświadomości oraz dobrze ustaloną rutynę nocną, nadszedł czas, aby jeszcze głębiej zastanowić się, jak te praktyki mogą być stosowane w celu osiągnięcia konkretnych celów w różnych obszarach życia. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów pracy doktora Joe Dispenza jest uniwersalna zastosowalność jego technik. Niezależnie od tego, jakie są Twoje cele, zdrowie, kariera, relacje czy rozwój osobisty, przeprogramowanie podświadomości może być dostosowane do Twoich specyficznych potrzeb. Jeśli Twoim celem jest poprawa zdrowia i dobrostanu, medytacja i wizualizacja mogą być szczególnie potężne. Badania pokazują, że medytacja może obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, i poprawić funkcjonowanie układu odpornościowego. Wyobrażenie siebie jako zdrowego i pełnego energii może pomóc wzmocnić system odpornościowy i promować uzdrawianie. Badanie przeprowadzone przez University of Wisconsin-Madison wykazało, że medytacja mindfulness może zwiększyć aktywność mózgu w obszarach związanych z kontrolą emocji i dobrostanem, co może poprawić odpowiedź immunologiczną. Afirmacje takie jak „jestem zdrowy i silny” oraz „moje ciało się uzdrawia i regeneruje” mogą wzmocnić tę wiadomość w podświadomości. Dla tych, którzy dążą do postępów w karierze lub sukcesu w biznesie, wizualizacja i afirmacje mogą pomóc w kształtowaniu umiejętności potrzebnych do osiągnięcia sukcesu. Wyobraź sobie osiągnięcie swoich celów zawodowych, niezależnie od tego, czy jest to uzyskanie awansu, uruchomienie udanego projektu, czy skuteczne kierowanie zespołem. Badania z University of Stanford dotyczące wizualizacji mentalnej wskazują, że ta praktyka może znacząco poprawić wydajność, wzmacniając pewność siebie i klarowność celów. Afirmacje takie jak „jestem kompetentny i odnoszę sukcesy” oraz „przyciągam możliwości wzrostu i sukcesu” mogą pomóc w przeprogramowaniu Twojej podświadomości, aby Twoje działania były zgodne z Twoimi ambicjami. W dziedzinie relacji przeprogramowanie podświadomości może pomóc przyciągnąć i utrzymać zdrowe i satysfakcjonujące związki. Medytacja i wizualizacja pozytywnych interakcji z partnerami, przyjaciółmi i rodziną mogą pomóc w kształtowaniu bardziej otwartego i pełnego miłości umysłu.
Badania pokazują, że medytacja może zwiększyć empatię i zdolność do emocjonalnego połączenia. Afirmacje takie jak „jestem godny miłości i szacunku” oraz „przyciągam zdrowe i pełne miłości relacje” mogą pomóc w zastąpieniu ograniczających przekonań dotyczących własnej wartości i zasługiwania. Rozwój osobisty to obszar, w którym przeprogramowanie podświadomości może mieć głęboki wpływ. Niezależnie od tego, czy rozwijasz nową umiejętność, pokonujesz lęki, czy zwiększasz pewność siebie, medytacja i wizualizacja mogą być niezbędnymi narzędziami. Wyobraź sobie pokonywanie wyzwań i osiąganie nowych poziomów kompetencji i pewności siebie. Badania z University of Michigan wskazują, że wizualizacja może poprawić samoefektywność i odporność. Afirmacje takie jak „jestem zdolny do osiągnięcia wszystkiego, czego pragnę” oraz „jestem odporny i wytrwały” mogą pomóc w budowaniu mentalności wzrostu i autoefektywności. Nawet przy konsekwentnych praktykach normalne jest napotykanie wyzwań i przeszkód. Kluczem jest utrzymanie odporności i wytrwałości. Dr Dispenza sugeruje, aby te momenty traktować jako okazję do wzrostu i nauki. Kiedy napotykasz trudności, wróć do swoich praktyk medytacji i wizualizacji, ponownie potwierdzając swoje intencje i cele. Pamiętaj, że przeprogramowanie podświadomości to proces stopniowy, a każde pokonane wyzwanie wzmacnia Twoją zdolność do manifestowania pozytywnych zmian. Aby jeszcze bardziej zwiększyć korzyści, rozważ zintegrowanie innych praktyk rozwoju osobistego, takich jak ćwiczenia fizyczne, zdrowe odżywianie i ciągłe uczenie się. Regularne ćwiczenia mogą poprawić funkcjonowanie mózgu i zwiększyć produkcję endorfin, które promują dobrostan. Zrównoważona dieta dostarcza niezbędnych składników odżywczych potrzebnych do optymalnego funkcjonowania mózgu. Ciągłe uczenie się utrzymuje umysł aktywny i zaangażowany, promując neuroplastyczność. Na koniec, dbanie o siebie jest niezbędne do utrzymania praktyki przeprogramowania podświadomości. Upewnij się, że dbasz o siebie w sposób holistyczny, zaspokajając swoje potrzeby fizyczne, emocjonalne i duchowe. Odpowiedni odpoczynek, zrównoważona dieta i czas na aktywności, które kochasz, są kluczowe do utrzymania energii i skupienia. A dzięki tym strategiom i praktykom zintegrowanym w Twoim życiu jesteś dobrze przygotowany, aby wykorzystać moc snu i przeprogramowania podświadomości do osiągnięcia swoich najgłębszych celów. Pamiętaj, że transformacja to proces ciągły i każdy krok, który podejmujesz, przybliża cię do życia, jakiego pragniesz.
Teraz, gdy masz te techniki w rękach, masz okazję przekształcić nie tylko swoje życie podczas snu, ale także każdy moment swojej codziennej podróży. Stosuj te praktyki konsekwentnie, zachowuj cierpliwość i obserwuj swoje wewnętrzne zmiany, a zobaczysz owoce swojej determinacji przejawiające się we wszystkich aspektach Twojego życia. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Szczególnie dziękuję członkom kanału za nieustające wsparcie. Jeśli chcesz nadal nas wspierać, sprawdź link w przypiętym komentarzu, aby zostać członkiem wspierającym. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, aby więcej osób mogło odkryć moc przeprogramowania podświadomości. Dzięki temu wszyscy mogą skorzystać z tych transformacyjnych technik. Obejrzyj następny film i polecaną playlistę, które pojawią się na ekranie. I nie zapomnij zostawić polubienia, jeśli uznałeś ten film za wartościowy. Do zobaczenia następnym razem.